Witam was wszystkich, moi drodzy, bardzo serdecznie. Witam was wszystkich, moi drodzy, bardzo serdecznie. Chciałem tak, witam was wszystkich, moi drodzy, bardzo serdecznie. Ostatnio byliśmy w Gdańsku, posłuchaliśmy sobie muzyczki trochę alternatywnej. Dzisiaj i pff, witam was wszystkich, moi drodzy, bardzo serdecznie. Jesteśmy na Islandii. Zawsze zadziwiał mnie ten kraj pod względem muzycznym. Dlaczego tak malutki kraj z populacją mniejszą niż ilość mieszkańców Poznania ma tyle wspaniałych zespołów znanych na całym świecie? W dzisiejszym odcinku nie jeden, nie dwa, nie trzy zespoły. Po prostu będzie muzyka z Islandii.
This house, he takes my hand and whispers.
Jestem podkręcony, podekscytowany. Widzicie tą ściankę? Może jej nie poznajecie, ale ja ją poznaję. To tutaj. To naprawdę tutaj. Na tej podłodze kexhostel. Dzięki współpracy z KEXP Radio Seattle powstało wiele wspaniałych koncertów. Między innymi legendarny set zespołu Gus Gus.
Like a grain of sand, lost in your storm. On the crossroads, make a left. Lost on your
To the bright you even see the sun. More and more sand in my eyes.
Gus Gus, islandzki zespół, powstał w Reykjaviku w 1995 roku. Na początku był to kolektyw ludzi, którzy chcieli zająć się robieniem filmów. Nie wyszło im to. Na dobre dla nas. Długa historia szybko. Okazało się, że też lubią muzykę i potrafią ją robić. Dla nas to wyszło na dobre. Od razu muszę was przeprosić, że mówię półszeptem, ale jest tu restauracja, to jest prawdziwy hostel. Ludzie jedzą sobie śniadanko i pani, która nam pozwoliła nagrać materiał, powiedziała, żebyśmy nie zakłócali spokoju ludzi tutaj siedzących. Przez zespół Gus Gus przewijało się wiele osób. Oczywiście jesteśmy w Islandii, mówimy o islandzkiej muzyce, ale jako prawdziwy patriota chcę też wtrącić ten polski akcent. Tutaj też polski zespół zagrał w kexhostel. Był to zespół Coals.
Lights all dazzling, lights all dazzling. I can bring back, back, back memories when my daddy took me to rave, rave parties. Take me to the place, take me to the place, take me to the Place, take me to the place where techno is all day.
Daniel August i Biggie, kręgosłup zespołu Gus Gus. Muzyka elektroniczna, każda z ich płyt jest bardzo dobra. Moja ulubiona Arabian Horse. Przefiltrowane dźwięki przez różnego rodzaju syntezatory, pogłosy, reverby, wspaniałe aranżacje wokali. To wszystko daje nam hipnotyzującą muzykę. Słucham jej w samolocie, w samochodzie, gdy idę spać, słucham jej w pracy. Dopijamy herbatkę i lecimy dalej. Jest ciemno, do domu daleko, jedziemy przez Islandię. Nie tylko samą muzyką żyjemy, też musimy coś zobaczyć jako turyści. Zobaczcie, co się dzieje. Ludzie tam podchodzą pod wodospad. Nie no, jest masakra. Ale nas przemoczyło! Konkret. Konkret. Przeżyliśmy, nie było źle. Mam nadzieję, że mikrofon jeszcze działa. Że się nic nie stało. Islandia! Uuu, Islandia must be.
Your words got me talking, your whispers.
Kaleo. Następny zespół. Kaleo jest to wyraz z języka hawajskiego, oznacza dźwięk. Są bardzo młodym zespołem. Powstali w 2012, wydali dwie płyty długogrające. Kaleo i A/B. A/B nagrana w Nashville w Stanach Zjednoczonych. Producentem był gościu od Kings of Leon. Czuć w tej muzyce blues, rock, takie amerykańskie granie. Dlatego właśnie w Stanach odnieśli wielki sukces. Nie zapomnieli o Islandii, chociaż tu nie mieszkają, nie zapomnieli. Nagrywają też piosenki w języku islandzkim. Piosenka Way Down We Go nagrana na żywo w środku wulkanu, nieczynnego, zaznaczam.
Oh, Father, tell me that we get what we deserve. Oh, we get what we deserve. And way down we go, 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 go. Oh, way down we go, go, go,
Grali w kościółku gdzieś daleko, daleko w Islandii. Halo? Kaleo? Na Krze Lodowej? Tak, słuchajcie, grali też na Krze Lodowej.
It weighs heavy on one's heart. I could tell right from the start that
Taka jest prawda.
Sigur Ros, następny zespół. Zobaczcie, co tu się dzieje. Widzicie to wszystko, co nas otacza? To jest właśnie muzyka Sigur Ros. Sigur Ros powstał w Reykjaviku w 1994 roku. Nazwa pochodzi od imienia siostry wokalisty Birginsena. Urodziła się ona chwilę przed tym, jak założyli zespół. Sigur Ros na polski Róża Zwycięstwa. W 1997 roku nagrali pierwszą płytę pod tytułem Hope. W zamian za nagranie płyty musieli wymalować studio, w którym ją nagrali. Niestety na początku płyta nie była wielkim sukcesem. W pierwszym roku sprzedali tylko 313 kopii. Oczywiście na chwilę obecną jest to platynowa płyta na Islandii. Falsetowy głos wokalisty, gra smyczkiem na elektrycznej gitarze. Na jednej z płyt wokalista śpiewał w wymyślonym przez siebie języku. Tak jak wam już powiedziałem, krajobraz Islandii i muzyka Sigur Ros to jedność. Może nawet nie zwróciliście uwagi, ale w filmie Vanilla Ice też jest muzyka Sigur Ros. Gościnnie zagrali w bardzo popularnym serialu Gra o Tron. Niestety Joffrey nie za bardzo przepadał za muzyką Sigur Ros i rzucił w nimi pieniążkami.
Very good, very good. Off you go.
Mają wielu fanów nie tylko w Islandii. Zespoły takie jak Foo Fighters, Metallica, David Bowie, nie tylko muzycy. Natalie Portman, Tommy Lee. Bardzo często się zdarzało, że Sigur Ros grał koncerty niezapowiedziane i za darmo na terenie Islandii. Usiedli sobie na islandzkiej ziemi, na islandzkiej trawie, słuchając piosenki Olsen Olsen. I to są różni ludzie, młodzi, starsi, po prostu Islandczycy. Lecimy dalej. Sigur Ros! Muszę wam coś pokazać. Polacy są wszędzie. Patrzcie na to. Mariusz and Sławek. Miłość jest wielka. Czas na najsławniejszą artystkę islandzką, Bjork. Od najwcześniejszych lat była otoczona muzykami. Jej matka wyszła za mąż za sławnego gitarzystę islandzkiego. Był on nazywany Henriksem Islandii. W wieku 6 lat wysłano ją do szkoły muzycznej. Tam nie za bardzo dogadywała się z nauczycielami. Próbowali nauczyć ją myślenia klasycznego, zabijając przy tym jej indywidualność. Dlatego wiele razy zdarzało się tak, że lądowała u dyrektora na dywaniku. Najważniejszy moment w jej karierze. Mając 12 lat wystąpiła na przedstawieniu szkolnym. Zagrała znany cover
My baby just loves to dance. He wants to dance. He loves to dance. He got to dance. Oh, I love love.
Szukając tożsamości muzycznej, grała w wielu zespołach, począwszy od punka do popu.
Getting old
Bjork jako artystka otworzyła tą furtkę dla wszystkich innych mieszkających właśnie tutaj. Założyliśmy tezę na początku, dlaczego tak mały kraj ma tyle wspaniałych zespołów? I może powinniśmy zostać tutaj o wiele dłużej, żeby to móc zrozumieć. Może się mylę, ale wiem jedną rzecz. Co jest bardzo ważne, totalna ekspresja. Nie patrzenie się na nikogo. Jeżeli ktoś ma ochotę zrobić muzykę elektroniczną, to ją po prostu robi. Jeżeli ma ochotę śpiewać w języku angielskim, to po prostu to robi. Jeżeli ktoś ma ochotę zaśpiewać w wymyślonym języku jak Sigur Ros, to po prostu to robi.
Some days I can't even trust myself.
It's killing me to see you this way. 'Cause though the truth may vary, this
To jest Reykjavik. Mam nadzieję, że podobała Wam się Islandia.
As we wonder why we didn't try, we didn't try this time.
Godzina 5, lotnisko Reykjavik, Islandia. Nie zapomniałem, bonusowa piosenka musi być. W tym tygodniu będzie to właśnie Gus Gus, o którym Wam opowiadałem. Piosenka Over jest idealną lotniskową piosenką. Dzisiaj dla Was z lotniska. Trzymajcie się ciepło, widzimy się w następnym tygodniu na bank.